Moi drodzy, na stronach internetowych klikając, czyli wspierając ten festiwal, oczywiście w zamian jakby dostajecie nagrody, gadżety, przeróżne rzeczy zrobione dokładnie na ten dzień lub niedostępne gdzie indziej. Takie normalnie, nie wiem, koszulki, opaski, e, gadżety od zespołów, podpisane naciągi. Będziecie mieli okazję, z tego co wiem na dzień dzisiejszy, będziecie mieli okazję umalować się z Adamem z Hejtu na makijaż sceniczny, tak jak robi on. Albo spędzić wraz ze mną suto zakrapianą kolację.